Czego nie wiesz, a masz usłyszeć. Oczywiście rozkład typu wybierz kartę. Wybiorę dla Ciebie dwie karty, a Ty oczywiście mam nadzieję, że dasz znać w komentarzu, którą kartę wybrałaś bądź wybrałeś. Także zobaczmy sobie, czego nie wiesz, a masz usłyszeć dzisiaj. Wybieram dla Ciebie karty, wybieram kartę numer, wybieram pierwszą kartę i drugą kartę. Teraz chwileczkę się zastanów, którą kartę wybierasz, jeden czy dwa. Jeżeli wybrałaś bądź wybrałeś kartę numer jeden, to czego nie wiesz, a masz usłyszeć, to nie wiesz lub nie wierzysz, jak silna bądź silny już jesteś. Możesz czuć się atakowany, atakowana pod jakąś presją, tak jakbyś ciągle musiała bądź musiał się bronić lub udowadniać swoją wartość, ale ty już tak naprawdę zdobyłeś, zdobyłaś swoje miejsce, nie musisz już walczyć, wystarczy, że po prostu staniesz w tej prawdzie i już po prostu się więcej nie cofniesz. Także jeżeli wybrałeś kartę numer jeden, to taka jest wiadomość. Jeżeli wybrałaś bądź wybrałeś kartę numer dwa, to co nie wiesz, a masz usłyszeć, to nie wiesz jeszcze, że Twoja dusza już zna odpowiedzi. To nie jest czas na działania czy obronę, ale na słuchanie intuicji, snów czy ciała. Nie szukaj prawdy na zewnątrz, bo tak naprawdę to, czego nie wiesz, już na ciebie tak naprawdę czeka. Tylko musisz sobie pozwolić na ciszę i wsłuchać się w ten głos prawdy, który w sobie masz. Także dajcie znać, którą kartę wybraliście. Pozdrawiam.